Kochani, zdecydowałem się nakręcić ten krótki film, bowiem co pewien czas odwiedzam rezerwat Antoniuk. Piękne miejsce w obszarze Białegostoku graniczące z dzielnicą Zawady i Dziesięciny, a z drugiej strony mamy Jurowce i cóż widzimy? W tym rezerwacie widzimy pocięte sosny, wielkie sosny. O, widzimy te pnie, prawda? To są pozostałości po tych sosnach i to dość świeżo ścięte. Tu jest piękna sosna, jeszcze żywa, trudno. A tutaj widzimy tą wycinkę, taką lokalną, taki akcent wycinki. Trudno zrozumieć, dlaczego na terenie rezerwatu prowadzi się tego rodzaju działania i to niezależnie od tego, czy mieliśmy do czynienia z ekipą bardziej konserwatywną rządzącą naszym krajem, gdzie oceniano, że wycięto ogrom lasu, czy z ekipą, nazwijmy to, reformatorsko-postępową. Także, kochani, poddaję to refleksji. Błękitne niebo nigdy nie znika, przestrzeń wiecznie istnieje, obejmuje ciepło.